Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, ile tak naprawdę kosztuje ogrzewanie wody pompą ciepła. Zapraszam do oglądania. Na wstępie powiem tylko, jak odcinek będzie wyglądał. Pokażę Wam tabelę w Excelu, którą znowu można pobrać z naszej strony internetowej. Tabelę, która pokazuje, jak pracowała pompa ciepła Acond, która teraz jest za mną w trybie grzania ciepłej wody od początku lutego do dzisiaj, czyli do siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pokażę Wam też, jakie było historyczne zużycie pompy ciepła L G, która pracowała u nas w domu wcześniej, bo jak nas oglądacie, to wiecie na pewno, że w naszym domu testujemy pompy, które mamy w naszej ofercie. Na koniec porozmawiamy sobie o tym, jakby to było, gdybym miał taką klasyczną sytuację, która jest, myślę, w większości polskich domów, czyli kocioł na paliwo stałe plus grzałka na grzanie ciepłej wody latem, i porozmawiamy sobie też troszkę o solarach, czy warto, czy nie warto. Mam też gorącą prośbę. Jeśli odcinki takie jak ten się Wam podobają, zachęcam do tego, żeby zostawić po sobie komentarz, żeby zostawić kciuka w górę, subskrypcję. Was to naprawdę nic nie kosztuje, nam to naprawdę bardzo pomoże. Będę wdzięczny i z góry dziękuję. A teraz zapraszam do głównej części odcinka. Klasycznie zamiast mnie na ekranie widzicie teraz tabelę w Excelu. Są to dane pobrane z aplikacji Acond A C do właśnie tej czeskiej pompy ciepła Acond, która jest za mną. O pompie Acond powiem kilka słów, ale dopiero na końcu. Natomiast widzicie tutaj, że mamy dane z każdego dnia od siódmego lutego do dzisiaj, czyli do siódmego lipca. Mamy tutaj takie dane jak zestawienie zużycia w trybie ciepłej wody użytkowej, produkcji kilowatogodzin w trybie ciepłej wody użytkowej. Pamiętajcie, pompa ciepła nie produkuje ciepła, ona przenosi energię cieplną z zewnątrz. Produkcja to jest tak, że tak powiem potocznie. Mamy średni C O P z danego dnia w trybie ciepłej wody użytkowej, mamy temperatury zewnętrzne, no i mamy też na końcu czas grzania ciepłej wody użytkowej. Po zsumowaniu tych kilku miesięcy, jak zejdziemy sobie na dół, jeśli chodzi o łączne zużycie pokazywane przez pompę ciepła, jest to pięćset cztery kilowatogodziny w trybie grzania ciepłej wody, czyli mamy luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i początek lipca. Jeśli chodzi o produkcję w kilowatogodzinach, sumuje nam się to na dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny, co daje nam średni C O P w trybie grzania C W U na poziomie cztery dwadzieścia siedem. Natomiast poniżej mamy zestawienie już konkretnych miesięcy. Podzieliłem tą tabelę, która jest wyżej, na luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i lipiec osobno.
Pokazałem też zużycie z podlicznika przez pierwsze cztery miesiące, czyli luty, marzec, kwiecień, maj. Nie mam tutaj danych z podlicznika z tego względu, że pompa wtedy pracowała w trybie centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, w związku z czym podlicznik Zamel, który tutaj mamy taki po Wi-Fi, pokazywał łączne zużycie, a nie tylko w trybie ciepłej wody, no bo podlicznik nie wie, kiedy pompa grzeje ciepłą wodę, a kiedy grzeje centralne ogrzewanie. Natomiast jeśli chodzi o czerwiec i lipiec, to mamy tu zużycie z podlicznika i zużycie podawane przez pompę ciepła. Widać, że jest tutaj różnica. Z czego ta różnica wynika? Wynika z tego, że pompa podaje tylko i wyłącznie swoje własne zużycie, czyli zużycie jednostki zewnętrznej, bez uwzględnienia tego, co jest u nas w środku, pomp obiegowych i tak dalej. Natomiast y, różnice nie są jakoś drastyczne, widać, że ta różnica jest. Natomiast podobna różnica była w sumie, jak pokazywałem Wam wyniki pracy naszej pompy ciepła w zimie. No więc tak, zacznijmy sobie od lutego. Zużycie w trybie ciepłej wody, pompa pokazała sto trzy kilowatogodziny, produkcję trzysta dwadzieścia pięć, co dało nam średni C O P na poziomie trzy piętnaście. Jeśli chodzi o marzec, sto czterdzieści dwa kilowatogodziny zużycia, produkcji pięćset pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin i średni C O P na poziomie trzy osiemdziesiąt dziewięć. W kwietniu sto sześć zużycie, czterysta siedemdziesiąt trzy produkcję i średni C O P cztery czterdzieści pięć. W maju zużycie przez pompę osiemdziesiąt siedem, produkcja w kilowatogodzinach czterysta dwanaście i średni C O P na poziomie cztery siedemdziesiąt trzy. Widać, jak ładnie ten średni C O P tutaj rośnie z każdym kolejnym miesiącem, kiedy jest coraz cieplej. W czerwcu mieliśmy zużycie przez pompę pięćdziesiąt sześć, według podlicznika siedemdziesiąt pięć, produkcję trzysta dwadzieścia siedem, co daje nam średni C O P samej pompy ciepła na poziomie pięć osiemdziesiąt dwa, a całego układu na poziomie cztery trzydzieści sześć. W lipcu mamy do tej pory zużycie, no jest to siedem dni, zużycie niecałe osiem kilowatogodzin, według podlicznika jedenaście sześćdziesiąt cztery, produkcja czterdzieści osiem siedemnaście, co daje nam jak dotąd średni C O P na poziomie sześć zero cztery według pracy samej pompy ciepła i cztery czternaście według, e, po uwzględnieniu jakby zużycia pokazywanego przez podlicznik. I teraz taki mały komentarz, bo pewnie pojawią się pytania, co z grzaniem ciepłej wody i tak dalej. No jest to kolejny odcinek z rzędu. Z każdego poprzedniego miesiąca i z całego też sezonu grzewczego nagrywałem odcinek o tym, jak wyglądało zużycie u nas w domu i pokazywałem tam też, opowiadałem też więcej o budynku. Natomiast dzisiaj skupiamy się na ciepłej wodzie użytkowej, dlatego też nie będę tu opowiadał, jak duży jest nasz dom, nie będę opowiadał, jak jest ocieplony i tak dalej, bo tak naprawdę nie ma to zbyt dużego znaczenia. Natomiast znaczenie ma to, ile osób korzysta z ciepłej wody, bo w naszym przypadku, zależnie od dnia, jest to między pięć a sześć osób. Zanim sobie zsumujemy koszty, porównamy z innymi źródłami ciepła do grzania ciepłej wody, pokażę Wam jeszcze zużycie historyczne, jakie miała pompa ciepła L G Therma V na R dwieście dziewięćdziesiąt w czerwcu zeszłego roku.
Zużycie na podliczniku było to czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin, w lipcu pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć, w sierpniu siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa i we wrześniu dziewięćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt sześć. W ostatni dzień września już pompa ruszyła w trybie centralnego ogrzewania. To zużycie wtedy w jeden dzień wyniosło ponad dziesięć kilowatogodzin, natomiast już nie rozdzielałem tego, dlatego że musiałbym szacować, bo nie mam dokładnych dostępnych danych z pracy poprzedniej pompy, czyli właśnie tej L G. Natomiast te cztery miesiące sumowały nam się na dwieście siedemdziesiąt jeden przecinek czternaście kilowatogodzin. Nie ma też kwietnia i maja zeszłego roku, dlatego że nasz podlicznik historycznie pokazuje nam zużycie na rok do tyłu. Gdybyśmy zsumowali te sześć miesięcy, czyli kwiecień, maj, czerwiec tego roku oraz lipiec, sierpień i wrzesień zeszłego roku, czyli łącznie sześć miesięcy ciepłych, kiedy w Polsce jest względnie ciepło, zależy oczywiście od tego, co kto ma na myśli, mówiąc, że jest ciepło, no i jest też słonecznie ogólnie, no to sumę z tych sześciu miesięcy mamy około pięćset kilowatogodzin w trybie grzania ciepłej wody użytkowej. Troszkę tutaj zaokrągliłem w górę, jakby uwzględniając pracę pomp obiegowych, przyjmując sobie cenę za kilowatogodzinę energii na złoty piętnaście, koszt ogrzewania ciepłej wody w ciepłych miesiącach u nas przez pół roku wynosi około pięćset siedemdziesiąt pięć, pewnie zależy od roku, będzie to między pięćset a siedemset złotych za sześć miesięcy. Na pięć sześć osób jest to moim zdaniem koszt bardzo, ale to bardzo niski. Jest on niski, ale mógłby być jeszcze niższy, gdybyśmy rozważyli sytuację z pracującą instalacją fotowoltaiczną. U nas akurat taka jest, natomiast nie mówiłem o tym wcześniej, dlatego że nie każdy ma w domu fotowoltaikę. Gdybyśmy mieli instalację fotowoltaiczną, to myślę, że na spokojnie czerwiec, lipiec i sierpień możemy ustawić harmonogram, tryb grzania ciepłej wody w pompie ciepła w taki sposób, żeby grzała ona ciepłą wodę wyłącznie wtedy, kiedy jest słońce, czyli wyłącznie wtedy, kiedy pracuje fotowoltaika i przez autokonsumpcję, zużywanie prądu na bieżąco, dodatkowo niwelowanie wyłączania się instalacji, mamy tutaj, można powiedzieć, że koszt ogrzewania za zero złotych, jeśli macie tą fotowoltaikę. Natomiast w kwietniu, maju i wrześniu przyjąłem tutaj, że byłoby to około trzysta dwadzieścia kilowatogodzin, co dałoby nam koszt znowu trzysta sześćdziesiąt osiem złotych za sześć miesięcy z instalacją fotowoltaiczną na nowych zasadach, z instalacją fotowoltaiczną na starych zasadach, czyli akurat tak jak my mamy, bo jesteśmy takimi szczęściarzami, że jesteśmy na starych zasadach, mamy dużą instalację, wszystko nam się ładnie bilansuje, natomiast starych zasad już nie ma, dlatego też nie będę mówił, że u każdego w domu tak będzie. Natomiast ciekawsza sytuacja jest taka, co by było, gdyby, gdybyśmy mieli w domu kocioł na paliwo stałe i ciepłą wodę ogrzewali grzałką, a nie pompą ciepła.
Otóż tak, jeśli chodzi o sam ten rok, te ciepłe miesiące, kiedy już raczej nie grzejemy, czyli maj, czerwiec i lipiec, u nas, jeśli chodzi o produkcję pompy ciepła w kilowatogodzinach w tych trzech miesiącach, było to siedemset osiemdziesiąt siedem przecinek siedemdziesiąt dwa kilowatogodziny, co uwzględniając pracę grzałki, że jej sprawność to jest jeden do jeden, tam nie ma żadnego C O P, dałoby nam około siedemset osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin energii elektrycznej, co znowu po koszcie złoty piętnaście za kilowatogodzinę dałoby nam dziewięćset pięć złotych tylko przez te w sumie dwa miesiące i siedem dni lipca, co w sumie jest kwotą ogromną. I tutaj warto też zaznaczyć, jeśli ktoś zastanawia się nad tym, czy opłaca mu się zamontować pompę ciepła, to powinien, moi drodzy, brać pod uwagę trzy rzeczy. Po pierwsze to, że kocioł, który mamy w domu, wymaga obsługi. Najprawdopodobniej, chyba że jest to jakiś kocioł bezobsługowy, czy to na pelet, tam trochę się robi, ale nie dużo, czy to gazowy, czy olejowy. No, jeśli macie kocioł klasyczny zasypowy, to po pierwsze zyskujecie cenny czas. Po drugie, zyskujecie właśnie na grzaniu ciepłej wody latem, która w pompie ciepła jest po prostu kilka razy tańsza niż przy grzaniu grzałką, w momencie, kiedy nie palimy w kotle latem. Trzecia rzecz jest taka, żeby właśnie węgiel, który zużywamy zimą, sumować z tym prądem, który zużywa nasza grzałka, bo to nam da faktycznie realny koszt ogrzewania domu i ogrzewania wody użytkowej przez cały rok, a często o tym się zapomina, często ktoś mówi, a ja kupię trzy tony węgla za tyle i za tyle, a zapomina o grzaniu ciepłej wody latem. No chyba że ktoś ma fotowoltaikę i grzałkę ustawioną w taki sposób, że również to grzanie ciepłej wody ma za darmo z autokonsumpcji, ale to już jest osobna kwestia. Wspominałem o solarach. Dlaczego? Dlatego, że wiele osób w tym momencie ma w domu instalacje solarne, które sobie chwali. Solary są ogólnie bardzo fajnym źródłem, który może wspomóc nam właśnie to ogrzewanie ciepłej wody w okresach przejściowych, ogrzewać wodę całkowicie w okresach letnich. Natomiast nie jest to coś, co mamy w domu za darmo, chyba że mieliście jakąś dotację. Jeśli takie solary macie, to super, to fajnie, to można je zintegrować z pompą ciepła. Zamontować zbiornik dwuwężownicowy, jakąś trzysetkę czy dwieście pięćdziesiątkę. Nie jest to koszt dużo większy niż standardowy zbiornik z jedną wężownicą do pompy ciepła. Można to spiąć z solarami, wiadomo, dodatkowa robota, jakieś materiały, natomiast nie są to ogólnie duże pieniądze. Ale jeśli się zastanawiacie, czy kupując pompę ciepła, na przykład budujecie nowy dom, czy kupując pompę ciepła od razu zaplanować sobie montaż zasobnika z dwoma wężownicami, jeśli w przyszłości chcielibyście zakupić solary, no to mówię jakby tutaj wprost, że ogólnie no, nie zapowiada się, żebyście kiedykolwiek postanowili kupić sobie te solary, dlatego że koszt ogrzewania ciepłej wody pompą ciepła W, oczywiście w lecie, czyli wtedy, kiedy solary również by pracowały, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo niski. Inną sytuacją jest oczywiście, jeśli macie dotację gminną i macie to praktycznie za darmo albo za pół darmo, to możecie sobie policzyć. Pokazałem Wam, jaki jest koszt, że to jest kilkaset złotych na pół roku na grzanie ciepłej wody. Możecie sobie policzyć łatwo, ile będzie Was kosztowała instalacja solarów plus przeglądy względem tego, ile energii elektrycznej pobierze pompa ciepła, jeśli macie fotowoltaikę i jeśli jej nie macie. Więc tak jak mówię, solary jak są, super, świetnie, warto wykorzystać, warto mieć alternatywę. Natomiast żeby montować solary specjalnie pod pompę ciepła, moim zdaniem się to w ogóle nie opłaca, ale jest to tylko moje zdanie. Uważam, że każdy powinien policzyć to samemu, zastanowić się, bo są to, moi drodzy, wasze pieniądze. O tym powinniście pamiętać i podejmować decyzje świadomie. Jeśli szukacie pompy ciepła albo innego ogrzewania, albo budujecie dom, chcielibyście wentylację, chcielibyście podłogówkę wodkany i tak dalej, fotowoltaikę z magazynem, odezwijcie się do nas. Formularz kontaktowy macie w opisie. Montujemy naprawdę dużo różnych urządzeń, także zachęcam. Zachęcam też do tego, żeby zajrzeć na kanał, zobaczyć pozostałe filmy, nasze rozmowy z klientami, nasze podsumowania właśnie z naszego domu. Jest, myślę, bardzo dużo ciekawych, długich odcinków. A teraz jeszcze kilka słów o tym, co jest za mną, czyli o naszej kotłowni i naszej pompie ciepła. Jeśli chodzi o sam zasobnik ciepłej wody, jest on zabudowany w szafie hydraulicznej EasyFast dwieście pięćdziesiąt litrów. Jest to zbiornik z dolną wężownicą, oczywiście nierdzewny. Jest to szafa dedykowana właśnie pod pompę ciepła Acond. Szafa EasyFast polskiej produkcji, pompa ciepła Acond czeskiej produkcji. Jeśli chodzi o pompę, jest to model dokładnie Acond Grandis R, model ze świetnymi parametrami, bardzo wydajny, zbudowany z nierdzewki. Myślę, że mało które urządzenie na rynku jest w stanie mu podskoczyć. Zachęcam do tego, żeby porównać sobie parametry, żeby obejrzeć też kilka ciekawych filmów u nas na kanale na temat budowy samego urządzenia. Nie jest to oczywiście jedyne urządzenie, które mamy w ofercie. Możecie porównać sobie to z innymi pompami. Tak jeszcze pokrótce, cała logika pracy, logika budowy tego urządzenia jest zupełnie inna niż standardowych pomp ciepła. Mamy parownik z przodu, wentylator z tyłu. Tacę ociekową ogrzewaną czynnikiem chłodniczym, są tam rurki miedziane z czynnikiem chłodniczym, a nie grzałka, zawór rozprężny pomiędzy wentylatorem a wymiennikiem, co oznacza, że podczas pracy powietrze, które jest przedmuchiwane z wentylatora do parownika, lekko, bo lekko, ale jednak jest ogrzewane tą tacą ociekową i jest ogrzewane tym zaworem rozprężnym, bo jest to miejsce, które powoduje standardowo w pompach duże straty ciepła. Tutaj można powiedzieć, że jest odzysk trochę tego ciepła. I jeszcze dodatkowo w trzecim miejscu odzysk ciepła jest na falowniku, który chłodzony jest wodą centralnego ogrzewania, zamontowany jest on na wymienniku płytowym. Jak wiecie, falownik podczas pracy po prostu robi się ciepły, ponieważ mamy tam zawsze w falowniku są straty.
I te straty tutaj są odzyskiwane w postaci ciepła przenoszonego z powrotem do budynku. Cała pompa zbudowana jest w taki sposób, że kawałek po kawałku budują się te bardzo dobre parametry. Jeszcze jedną bardzo ważną kwestią, której nie widać dzisiaj, natomiast widać ją w poprzednich odcinkach, gdzie podsumowywałem sezon grzewczy. Pompa ciepła Acond ma dwie bardzo fajne zalety. Po pierwsze, pompa ciepła nie zatrzymuje się, kiedy przełącza się w tryb grzania ciepłej wody, czyli nie robi pauzy, nie wyłącza się, nie wygasza i sprężarka nie rusza na nowo, kiedy pompa przełącza się właśnie w grzanie ciepłej wody, tylko robi to płynnie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, pompa ciepła Acond nie zatrzymuje się do defrostów, robi szybkie przełączenie, sprężarka schodzi na minimalne obroty, ale się nie zatrzymuje, co bardzo mocno, wręcz drastycznie obniża nam ilość włączeń sprężarki, czyli wydłuża żywotność urządzenia. A same defrosty są w pompie ciepła Acond realizowane wtedy, kiedy muszą być realizowane, a nie wtedy, kiedy pompa ma zaprogramowane, czyli nie jest tak, że co pewien okres czasu, na przykład poniżej plus dziesięć na zewnątrz, defrost co czterdzieści pięć minut. Nie, w Acondzie tak nie ma, są czujniki i pompa naprawdę robi defrost wtedy, kiedy musi. Można by o tym urządzeniu opowiadać godzinami, ale dzisiaj odcinek nie był o tym. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film się spodobał. Zachęcam jeszcze raz do tego, żeby zostawić subskrypcję, polubienie filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.